Cześć.
O której ty wracasz?
Ojej, zaraz o której?
No o której pytam? Jest 11 w nocy.
Przyjdziesz dzisiaj piątek.
Znowu impreza?
Po co pytasz, jak wiesz?
A tym razem u kogo?
Nie znasz, a w ogóle po co mnie pytasz? Jakie masz prawo?
Dobrze wiesz, że jak wróciłyśmy ze Stanów, rodzice prosili mnie.
I co, kazali ci niańczyć, tak? Przecież wróciłaś tu na studia, nie dla mnie.
Nie upraszczaj tego, wiesz jak było. Obie chcemy tu być. A ty, moja droga, jesteś niepełnoletnia. Mama już 4 razy dzwoniła.
Wielkie rzeczy.
Teraz zadzwonię, żeby ją uspokoić.
Uspokoić. Teraz dopiero się zacznie.
Trzymaj to, mama.
Cześć, mamo. No, na imprezie. Nie, Aśka organizowała. Mhm, i rodzice wyjechali. No, może z 15? Nie, różni. Z liceum. Ale mamuś, ciągle się będę z ust spowiadać? Jestem bardzo śpiąca. No dobrze, dobrze. To do jutra na Skype'ie, tak? Mhm, no, papa.